W te dni towarzyszy nam lektura z Pisma Świętego Starego Testamentu, z pierwszej księgi Samuela. Możemy widzieć początek tworzenia się państwa Izraela, które ma swojego króla. Tym pierwszym królem został Saul. Bardzo ciekawa postać, jak Słowo Boże opisuje, głową górował nad wszystkimi. To tak ja sobie pomyślałem, że u nas tak miałby mniej więcej dwa metry, prawda? Wszyscy stoją w kościele, mężczyźni, a nagle jeden taki bardzo postawny, wysoki człowiek został królem Izraela i wiele lat nim rządził, ale po pewnym czasie zaczął popadać, można powiedzieć, w grzechy. Zrobił parę rzeczy, które nie podobały się Bogu. I Pan Bóg wysyła mu proroka Samuela, który go napomina. A dzisiaj widzimy Saula, który już poszukuje, szuka Dawida. Dawid pojawił się na scenie jako młody chłopak, który został namaszczony również właśnie przez proroka Samuela na króla. I Dawid jest postacią bardzo pozytywną. Jest bardzo ciekawe, kiedy czytamy potem całe Pismo Święte, zobaczcie, nawet jak jest rodowód Chrystusa, to właśnie mówi się, że Jezus jest z rodu Dawida. Jezus ma się narodzić w Betlejem i jest powiedziane, że jest to miasto Dawida. Dawid w ogóle w całym Piśmie Świętym jest pokazywany jako niesamowity, wspaniały król. A kiedy przestudiujemy jego historię, widzimy, że to nie był człowiek bez grzechu, że jemu też parokrotnie powinęła się noga, mówiąc tak delikatnie, bo wziąć sobie żonę innego człowieka, i która zachodzi w ciążę i w związku z tym zamordować go, żeby jakoś zataić swój grzech. Ja myślę, że to wszyscy czujemy. <laughs> To jest, to jest bardzo poważna rzecz. Tymczasem Słowo Boże mówi o Dawidzie zawsze bardzo dobrze, bardzo dobrze się wyraża. I dzisiaj widzimy właśnie sytuację, gdzie król Saul ściga Dawida, ponieważ, ponieważ chce go zabić. Dlaczego? Bo widzi, że on jest konkurentem dla niego. Że Dawid właśnie zyskuje też sympatię wielką ludu i on tego nie może znieść. I dlatego go ściga, słyszymy, z wojskiem całym. Jest sytuacja bardzo ciekawa, bardzo ciekawa. Dawid, który się ukrywa, Pan Bóg sprawia, że Dawid ukrył się w jaskini. Czyli nie, nie było wiadomo, że tam jest. I król właśnie przychodzi do tej jaskini na, na pewien czas. I Dawid ma możliwość w tym momencie, żeby co zrobić? Wyobraźcie sobie.
Że ktoś prześladuje ciebie, ale wiecie, nie tak słownie. Ja nie chcę powiedzieć, że hejtowanie w necie nie jest rzeczą poważną, bo jest bardzo poważną. Ale wyobraź sobie, że ktoś naprawdę chce ciebie zabić. I na, nadarza się okazja. Role się jakby odwracają. Pan Bóg tak sprawia, że On jest w twojej mocy. I to jest w przypadku Dawida. Że on miał możliwość, żeby w tym momencie zabić Saula. I co robi? Odcina kawałek jego płaszcza, prawda? Czyli mówiąc krótko, był już tak blisko, że mógł go zabić, ale pozwala Saulowi odejść. Podaje też motywację, mówi, to jest pomazaniec Pana. Pan Bóg go wybrał, aby był królem. Dlatego ja nie będę wymierzał sobie sprawiedliwości na własną rękę. I to jest niesamowite, co widzimy właśnie w przypadku Dawida. To nie jest człowiek, który nie popełnia grzechów. Dawidowi też nie wychodzi. On też grzeszy. Ale koniec końców, kiedy właśnie jest, ta, jest ten moment, kiedy mówiąc krótko, mógłby się zemścić, mógłby uczynić, żeby to jego życie wreszcie stało się życiem spokojnym. Wyobraźcie sobie, on musiał uciekać przed królem. To, to, to nie jest gra komputerowa. Prawda? To jest, to jest realne zagrożenie, że ktoś może pozbawić cię życia. Czyli twoje życie staje się piekłem w tym momencie, kiedy on cię prześladuje. I Dawid, kiedy ma go w swoich rękach, kiedy może właśnie wymierzyć mu, można by powiedzieć, tą sprawiedliwość, mówi nie. Ja pomstę zostawiam Panu Bogu. I to jest słowo, które również dzisiaj przychodzi do nas. Mam nadzieję, że nikt z nas tutaj obecnych nie znajduje się w sytuacji, że ktoś chce nas zabić. Mam taką nadzieję. Ale często jesteśmy w sytuacji, że ktoś chce nam dokuczać. A mało, że chce, może to robi, może czyni nasze życie nieznośnym. A w szkole znamy, prawda, takie sytuacje w klasie. Czasami się znajdzie taka jedna osoba, jakiś prowodyr klasy, który potrafi sobie owinąć wokół palca resztę klasy i na przykład nastawić przeciwko jakiejś jednej osobie. I nagle się okazuje, że cała klasa przez jego namowę właśnie staje przeciwko tobie. Jesteś odseparowany. Nikt z nas nie chce być wyłączony ze społeczności rówieśników. Chcemy żyć z innymi, mieć kontakt, rozmawiać i nagle wszyscy się z nas śmieją albo nie chcą nam podawać ręki. Różne są sposoby, różne są sposoby tego, tego niszczenia. I wyobraź sobie, że nagle Pan Bóg daje ci, to trzeba za tym widzieć działanie Pana Boga. Pan Bóg daje ci możliwość, że Możesz się odegrać. Możesz na przykład zachować się tak, że wszyscy będą widzieli, że to jest skończony głupek. Wszyscy zobaczą i masz szansę. I właśnie przychodzi, przychodzi to pytanie w tym momencie od Jezusa Chrystusa. Bo co to znaczy właśnie odegrać się na tym drugim? To jest niesamowita pułapka demona, która polega na tym, że my chcemy się stać takim jak on. Chcemy przejść, można powiedzieć, na ciemną stronę mocy. Tak jak on cię prześladuje, tak ty nagle masz szansę. I Pan Bóg poddaje nam, nas takim próbom od czasu do czasu, że masz nagle szansę. I w tym momencie przychodzi Jezus Chrystus i mówi tak: zobacz, wielokrotnie powinęła ci się noga w życiu. Ja ci zawsze przebaczałem. Zawsze, kiedy przychodziłeś do konfesjonału z żalem, przebaczałem ci wszystkie grzechy. Dzisiaj proszę cię o jedno, pomimo że ta druga osoba może nawet nie prosi cię o przebaczenie. Wybacz mu. Nie mści się. Dlaczego, można pytać? Dlaczego nie mam się zemścić, skoro mam okazję? Odpowiedź przychodzi od Jezusa Chrystusa. Ponieważ ja nie mszczę się na tobie za swoje grzechy. Za twoje grzechy się nie mszczę na tobie. Co robi Jezus Chrystus, kiedy my grzeszymy? Umiera za nas na krzyżu. I Chrystus chce nam pokazać, że to jest dobra droga. Że to jest, Chrystus mówi, że to jest jedyna droga, aby była miłość, aby było przebaczenie, aby nasze serce mogło nie zostać właśnie zniszczone, zniszczone przez te pokusy, które, które przychodzą. I to jest niemożliwe, żebyśmy się tak zachowywali, bo jak mamy okazję <laughs> się zrewanżować pięknym za nadobne, to z reguły chcemy korzystać z takich okazji, żeby wreszcie mu dopiec, prawda? Żeby on się poprawił, żeby on wreszcie zrozumiał ten swój błąd. A Chrystus mówi, a ja tak w stosunku do ciebie nie postępuję. I jest to możliwe, możemy to zrobić, jeżeli otworzymy się na dar Ducha Świętego. Jeżeli będziemy prosić Pana Boga, Boże, przemień moje serce, żebym miał takie serce jak Ty, które ostatecznie też pozwala się zranić. Chrystus ostatecznie pozwala się zabić za nasze grzechy i nieprawości. Ale życzę wam i sobie, abyśmy byli otwarci na tego Ducha Świętego, żeby ten cud mógł się wydarzyć, bo również dzisiaj to pokolenie potrzebuje zobaczyć właśnie, że Chrystus żyje, Że jest możliwym nie odpowiadać złem na zło. Że jest możliwe kochać nieprzyjaciół, ale to nie o własnych siłach. Tego nie możemy. To możemy zrobić tylko wtedy, kiedy otwieramy się na dar Ducha Świętego. Dlatego teraz proszę Cię, Duchu Święty, zstępuj teraz do naszych serc, bo bardzo tego potrzebujemy. Przemieniaj nasze serca, abyśmy naprawdę czuli się kochani i nie bali się odpowiadać z miłością, kiedy będziemy doświadczali przemocy, zła, złośliwości, abyśmy chcieli odpowiedzieć miłością, tak jak Ty zawsze nam odpowiadasz z miłością. Amen.